Dzień dobry, witam serdecznie na e, konferencji prasowej mm, w związku z podpisaniem umowy sponsorskiej e, ze sponsorem tytularnym strategicznym e, klubu sportowego Dozamet, pani Małgorzata Kosoń, przedstawiciele głównego sponsora strategicznego Katarzyna Wechman i pan e, Krzysztof Nawrot.
Dobry.
Wiceprezes klubu Dawid Matejko i zawodnik, ale też osoba, która wspiera klub e, e, dzięki swojej działalności, czyli pan Dariusz Nazar e, i moja skromna osoba Damian Stopa, prezes klubu. W związku z tym, że wchodzimy w współpracę z, z, z dużą akademią, z, z, z mistrzem Polski z, z Poznania, z Lechem Poznań, warto byłoby może iść też w tym kierunku, poszukać firm z Wielkopolski, e, która mogłaby też się utożsamiać jak gdyby i z tym projektem, a przede wszystkim z klubem sportowym Dozamet. I e, pierwszą, pierwsza jak gdyby firma, do której skierowałem swoje kroki e, po współpracy z Lechem, był właśnie firma Connector. Wierzę, że, że ta nasza wspólna e, współpraca e, przyniesie same korzyści dla, dla obydwu stron. Na etap e, wyższy, jeśli chodzi o kwestię re- realizacji swoich planów. Pani Katarzyna e, przede wszystkim e, e, mogę tutaj zakomunikować, wejdzie do zarządu klubu. E, No i tak jak pan Krzysztof powiedział, e, liczymy, że to nie będzie tylko półtora roku, tylko będzie zdecydowanie, zdecydowanie dłużej, bo z takim partnerem to naprawdę można e, no, wiele rzeczy realizować.
Dokładnie. Nic dodać, nic ująć.
I tu chciałabym dodać, że liczymy na taką owocną współpracę, jak była do tej pory.
Powiem, że ruszamy też z nowym projektem sto po sto. Nie...
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że w końcu mamy jakiegoś tytularnego sponsora. Tak. Jest tutaj gdzieś w Nowej Soli i w okolicach dużo firm, które jak będą chciały, no to mówię, będą mogły wesprzeć też Dozamet.
Witamy w drużynie K S Dozamet, Connector, Nowa Sól.